Dzień dobry, dzień dobry moje kochane skarby, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na wstępie tego filmu również chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik spodoba, proszę o zostawienie łapki w górę, jakiegokolwiek komentarza, na każdy komentarz odpowiadam, z góry Wam bardzo za to dziękuję. Na wstępie również będę się delektował fantastyczną kawą z cykorii z kolagenem. Łyczek tej kawy i po prostu deal życia, życie się zmienia na lepsze. Ja nie miałem możliwości uciec od normalnej kawy, normalna kawa mnie uwięziła. Jak nie wypiłem chociaż jednej kawy dziennie, to strasznie się źle czułem, ale Wam powiem, że ten okres przestawiania się zwykłej kawy na kawę z cykorią już minął i zdecydowanie jest super, super i jeszcze lepiej niż pijąc zwykłą kawę. Naprawdę polecam Wam, niedługo na kanale będą filmiki na temat tej fantastycznej kawy z kolagenem, no rewelacja zdecydowanie. Moje kochane skarby, do rzeczy. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was z filmikiem, czego unikać, czego nie robić swojej skórze, aby zachować ją piękną, zdrową, rozświetloną, bez krostek zanieczyszczeń. Także jeżeli Wam się ten filmik spodoba, to zapraszam do oglądania dalej. Moje kochane skarby, pierwsza podstawowa zasada i błąd popełniany przez ludzi jest to wyciskanie nieumiejętne niedoskonałości. Borykacie się z różnego rodzaju krostkami, zaskórnikami i tak dalej. Moje kochane skarby, po pierwsze, my nie wiemy, jaka to jest zmiana. Czy to jest klasyczna zmiana zapalna, czy to jest krostka w wyniku nietolerancji pokarmowej, czy to jest krostka alergiczna. Naprawdę osoby, które nie posiadają wiedzy w tym temacie, nie są w stanie ocenić, z jakiego powodu ta krostka się pojawiła i jest uznawana za pryszcza. I jest ona wtedy usuwana. Pojawiają się ogromne problemy skórne. Pamiętajcie, że jeżeli już jest duża grudka zapalna i jeżeli to jest naprawdę grudka zapalna, zaczopowany gruczoł łojowy, czop łojowy, to jego usunięcie natychmiastowe jest najbezpieczniejsze tylko i wyłącznie u kosmetyczki, bądź u kosmetologa, bądź na przykład jeżeli macie koleżankę, pielęgniarkę, bądź lekarza, poprzez igłę. Delikatne nakłucie niedoskonałości i opróżnienie jej całości z zachowaniem zasady i standardów dezynfekcji i higieny, aby nie rozprzestrzenić po prostu z tego stanu zapalnego w inne części skóry. Przez wyciskanie nieumiejętne ta treść, która się wydobędzie, fajnie. W tym miejscu może będzie się Wam wydawało, że jest czysto, ale Wy nie zdajecie sobie sprawy, że wyciskając taką zmianę i cisnąc skórę de facto, rozprzestrzeniacie pozostałości tego czopa łojowego, tych zanieczyszczeń w inne partie skóry. I za jakiś czas, za 2-3 dni, proces taki prozapalny zaczyna się już po 24 godzinach, ponieważ organizm już zaczyna uruchamiać swoje mechanizmy obronne, to tak do 3-4 dni pojawiają Wam się kolejne zmiany na twarzy i Wy się zastanawiacie dlaczego.
A to nie jest czasem wina kosmetyków, tylko rozprzestrzenienia przez Was stanów zapalnych. To jest pierwszy błąd, który jest popełniany przez większość ludzi i zdecydowanie nie polecam na własną rękę palcami wyciskać niedoskonałości. Zdecydowanie już możemy zadziałać tutaj żelami punktowymi, pastą cynkową. Jeżeli krostka ma biały czubek i zakończenie, nałożyć na noc grubą warstwę maści ichtolowej i na to plasterek. Maść ichtolowa ściągnie tą ropę i po prostu nie zakazi innej części skóry, ponieważ plasterek będzie przed tym zapobiegał. Także zdecydowanie nie polecam tych praktyk, ponieważ możecie doprowadzić do blizn, do rozprzestrzeniania się stanów zapalnych i do po prostu trwałego uszkodzenia ciągłości skóry. Następny błąd, który jest popełniany w szczególności przez nastolatki, ponieważ dają się nabrać w machinę marketingową, jest to stosowanie przy aktywnych stanach zapalnych, przy aktywnym trądziku i przy aktywnych krostkach peelingów ziarnistych. To działa jak tarka, która rozrywa bezlitośnie wszystkie zmiany zapalne i rozprzestrzenia je po całej peelingowanej przestrzeni. A jeżeli dodatkowo uaktywni nam się jeszcze jakiś wirus czy bakteria, to rozprzestrzenienie może nastąpić też na innych partiach ciała. Zdecydowanie wielu nastolatków popełnia ten błąd, ponieważ na peelingach ziarnistych jest napisane, że usuwa trądzik i tak dalej. I osoby z aktywnymi zmianami trądzikowymi trą tą skórę bezlitośnie, a później się dziwią, dlaczego tych niedoskonałości jest więcej. Pamiętajcie, przy skórze trądzikowej, przy skórze z krostkami żadnych peelingów mechanicznych, żadnych peelingów ziarnistych, tylko i wyłącznie peelingi enzymatyczne bądź peelingi kwasowe, bądź kuracja złuszczająca retinolem, czyli alkoholową odmianą witaminy A. Następny błąd popełniany przez większość ludzi to nieświadomość tego, co alkohol denaturyzowany jest w stanie nam zrobić z naszą skórą. Kupując krem do twarzy, sugeruje się wielu konsumentów zapachem, efektywnym opakowaniem, bardzo ładnym opisem, przyjemną, aksamitną konsystencją, cudownym rozprowadzaniem się kosmetyku. Ale nie na tym rzecz polega. Wiele kosmetyków zawiera w swoim składzie alkohol denaturyzowany, który jest zwolniony z akcyzy, który jest skażony, niezdatny do użycia, do spożycia. Jego zapiski w INCI jest to alkohol i alkohol denat. Alkohol denat, on nawet nie mogę powiedzieć, że niszczy barierę lipidową, on ją rozpuszcza. Czyli jeżeli pokładaliście intensywne prace nad naprawą bariery lipidowej 5, 6, 7, 8, 9 miesięcy, to taki alkohol denaturyzowany w kilka chwil rozpuszcza całą waszą pracę i starania, żeby zachować równowagę skórną. Jeżeli skóra jest pozbawiona bariery lipidowej, nie jest odporna na nic. Traci totalnie swoją odporność, mechanizmy obronne, mechanizmy regeneracji, a jeżeli skóra utraci mechanizmy regeneracji, to również postępuje starzenie się skóry, zwiększa się nadwrażliwość skóry, nadreaktywność, zaczerwienienie, zaostrza się rumień, skóra zaczyna swędzić, piec, no po prostu zmienia się z chwili na chwilę. Także zdecydowanie nie stosować kosmetyków z alkoholem denaturyzowanym. Zdecydowanie nie i ja tego nie będę polecać. Następny błąd jest to stosowanie retinolu codziennie. Ponieważ czytam wiele publikacji, że osoby stosują retinol codziennie. Nie. Retinol powinno się stosować maksymalnie 3 noce pod rząd, później odstawić go na 5-6 dni, aby nastąpiła właśnie reakcja poretinoidalna, czyli odnowa komórkowa, złuszczanie, podrażnienie, stymulacja kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, zakończenie tego procesu zapalnego, ponieważ to złuszczenie i podrażnienie to jest reakcja poretinoidalna, czyli jest to stan zapalny, który odpowiada za stymulację naszej skóry. Później ta reakcja poretinoidalna mija i wracacie do kuracji. Stosując codziennie, pomimo podrażnienia retinol, nakładając go mimo złuszczania i podrażnienia, nie polepszacie stanu skóry, nie przyspieszacie efektów rekonwalescencyjnych, a pogarszacie. Także zdecydowanie, jeżeli pojawia się reakcja retinoidalna na waszej skórze, nie stosujcie już retinolu, nie męczcie skóry. Skóra też musi mieć czas na regenerację. Wtedy pielęgnacja musi być wzmacniająca, barierowa, ceramidy, lipidy, estry masła shea, olej konopny, bardzo dużo składników emoliencyjnych, które wykazują właściwości powłokotwórcze na naszej skórze, zapobiegają przed ucieczką wody z naskórka, nie dopuszczając przy tym do odwodnienia. Dodatkowo kwas hialuronowy, też dużo humektantów, które pozwalają nawodnić tą skórę odwodnioną w wyniku utraty starego, martwego naskórka w procesie poretinoidalnym, który wywołuje oczywiście retinol. Następny błąd popełniony przez ludzi to stosowanie kosmetyków z kwasami codziennie. Zdecydowanie kosmetyków z kwasami nie powinno się stosować codziennie, a co drugą noc. Co drugą noc zdecydowanie. Stosowanie codzienne kosmetyków z kwasami może spowodować zaostrzenie tak zwanego trądziku pokwasowego, który zdecydowanie może być bardzo nieprzyjemny w skutkach, do trwałego uszkodzenia bariery lipidowej, do podrażnienia skóry i do świądu. Kosmetyki z kwasami są efektywne w działaniu, rewelacyjne, można je stosować co drugą noc, albo też właśnie tutaj zapomniałem Wam powiedzieć, jak chcecie wdrążać kwasy, to co drugą noc, a tak to jeszcze 3 noce pod rząd i przerwa. Nie, że codziennie, każdej nocy, noc po nocy, 7 nocy kwas jest aplikowany na Waszą skórę. Skóra musi mieć święty spokój, też musi mieć czas na odpoczynek i na totalną regenerację i przebudowę skóry i odpoczynek od tych kwasów. Więc albo kwasy stosujecie 3 nocy pod rząd, kosmetyki z kwasami, albo co drugą noc, aby skóra się zaadaptowała. Nie codziennie 7 nocy w tygodniu. Zdecydowanie nie. Następny błąd, który jest popełniany przez bardzo dużą ilość ludzi, to nieświadomość składów. Zdecydowanie nieświadomość składów mogę nazwać błędem ludzkim, ponieważ aplikacja mikroplastików na swoją skórę twarzy, na przykład w postaci makijażu, no nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ możemy stosować de facto świadomą pielęgnację, świetną pielęgnację, do której nie ma zastrzeżeń, a tak naprawdę wszystko może zostać zniszczone stosowaniem kosmetyków do makijażu, które zawierają mikroplastiki bądź różnego rodzaju inne niepożądane składniki typu alkohol. To wtedy pielęgnacja, którą macie świadomą i tak dalej, może Wam się wydawać, że ona nie działa, ponieważ Wasza skóra się pogarsza. Nie, ona się nie pogarsza przez to, że pielęgnacja nie działa. Pielęgnacja działa. To Wy nieświadomie tym makijażem, nieodpowiednimi składowo kosmetykami niszczycie ten efekt pielęgnacji. Zdecydowanie. Także jeżeli już świadoma pielęgnacja, to i świadome kosmetyki do makijażu. Lily Lolo, Whamisa. Jest multum fajnych marek do make-upu naturalnych, które są trwałe, nawet formuły wodoodporne. Będziecie mieli o tym filmik. Następny błąd, którego nie należy popełniać, to spanie w makijażu. Albo z filtrem przeciwsłonecznym. Jak ja słyszę, że ludzie aplikują krem z filtrem na noc albo idą spać w makijażu, to ja się po prostu za głowę łapię. Skóra ma wtedy zaburzony proces odnowy i regeneracji. Skóra tak naprawdę się dusi. Ona zamiast się regenerować, ona walczy teraz z tym problemem, który ma na skórze. Brud, łój, kurz, zanieczyszczenia, pigmenty makijażowe, silikony, oblepiacze, to wszystko, co zostaje na skórze twarzy. Także moje kochane skarby, nie obrażam tu nikogo. Jesteśmy ludźmi, ten kanał nie jest idealny, że wyidealizowany i tutaj będziemy tylko mieli idealny słowotok, tylko powiem to po ludzku, ponieważ każdy z nas jest człowiekiem. Mamy banie po alkoholu, zdarza się się napić za dużo, okej, ale pamiętajcie o tym, że wrócić do domu, myć skórę twarzy, zrobić tą pielęgnację i palnąć się spać. Zdecydowanie, a nie usypiając z makijażem, ponieważ to jest najgorsza zbrodnia, jaką można zrobić dla własnej skóry. To samo jak czytam, że ludzie na przykład kupują jeden krem do twarzy, na przykład krem na dzień z SPF 15 czy tam z SPF 20 i stosują go na noc. Zdecydowanie krem z filtrem w nocnej pielęgnacji zaburza proces naturalnej odnowy komórkowej, odnowy skóry i regeneracji. Wtedy jest zaburzona produkcja kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, co również może potęgować proces starzenia się skóry. Kremów z filtrem zdecydowanie nie stosuje się w nocnej pielęgnacji. O zgrozo totalna. Także zdecydowanie. Następna kwestia, maseczki peel off. Maseczki peel off, które wyrywają Wam zaskórniki, usuwają martwy naskórek, wygładzają Waszą skórę. Jest to bójda. W maskach peel off, oprócz algowych, ponieważ algowe są cudowne, rewelacyjne i tak dalej, Ale ja mówię teraz o takich drogeryjnych peel-offach. Mamy alkohol poliwinylowy. Alkohol, który pozwala na zeschnięcie tego całego preparatu i zerwanie w jednym płacie. Ta maska peel-off w żadnym wypadku nie usuwa niedoskonałości, nie usuwa zaskórników, nie usuwa wągrów, rozrywa waszą barierę lipidową, niszczy waszą skórę i doprowadza do bardzo dużych mikrouszkodzeń. Także zdecydowanie maski peel-off na podłożu alkoholowym są wielką bójdą, jeżeli chodzi o usuwanie niedoskonałości, wyrywanie zaskórników. Nie nabierajcie się na to, w finale uszkodzicie barierę lipidową, a ta maska zerwie tylko po prostu powierzchowne zanieczyszczenia, które macie tu na powierzchni, a te, które są głębiej, zostaną tak jakby utrwalone, czyli wklejone w głębszych warstwach skóry, które będą później problemem do usunięcia. Także zdecydowanie maski peel-off też są ogromnym, katastrofalnym błędem. Nie stosować poza alginatem maski algowe, to jest zupełnie inna sprawa, inna rzeka, cud, bajeczka, rewelacja, ale nie maski alkoholowe peel-off. Tak samo jak plastry na zaskórniki. To działa tak samo jak maski peel-off. Ja rozumiem plastry punktowe na niedoskonałości, okej, jasna sprawa, ale nie na zaskórniki, te, które są po prostu cudownie zrywane. To wszystko, co tutaj jest na powierzchni, jest zrywane, to, co jest głębiej, zostaje przez taki plaster utrwalone w waszej skórze i nie będzie to tu łatwe do usunięcia. Także moje kochane skarby, jeżeli wam się ten filmik podobał, proszę o zostawienie łapki w górę, jakiegokolwiek komentarza. Buźka wielka, do następnego, kochani, hej.